Cześć, pokażę dzisiaj Wam Mafię dwójkę i jak przejść misję szóstą, rozdział szósty. Dobrze spędzony czas. Tutaj jak nie będziemy się ruszać, to policjant coś tam będzie gadał, a nie czytałem, bo mi się nie chce. Idziemy do celi. Tu idziemy do policjanta i tutaj taka czerwona kropeczka i idź za strażnikiem. Jak czegoś nie zrozumiecie, to piszcie w komentarzach. Zamknij się, dziadu. I tutaj policjant zamknie kratę i będziemy musieli się przespać na pryczy. Jeśli, jeśli chcecie zobaczyć dalszy ciąg gry, to zagrajcie w Mafię dwa.